Choć funkcjonuje już kilka miesięcy, to we wtorek 9 października uczestniczyliśmy w uroczystym otwarciu Ośrodka Środowiskowej Opieki Psychologicznej i Psychoterapeutycznej dla Dzieci i Młodzieży.
Jesteśmy w tej chwili w zespole szkół na ulicy Grunwaldzkiej, ale uroczystość związana jest zupełnie z innym obiektem, nie dotyczącym może bezpośrednio tej placówki, a mianowicie otwarciem poradni psychologiczno-terapeutycznej na ulicy Grunwaldzkiej naprzeciwko zespołu szkół, w którym się znajdujemy. Po byłej bibliotece pedagogicznej. Są tam pomieszczenia, które udostępniliśmy właśnie dla szpitala w Ameryce, które uruchomił tam właśnie poradnię. I korzystając z terapeutów, z pedagogów, psychologów, psychiatrów, możemy kierować tam dzieci lub też bezpośrednio mogą się odbywać spotkania terapeutyczne właśnie z osobami potrzebującymi takiej pomocy. A potrzeby są bardzo ogromne, bardzo duże, coraz więcej dzieci i młodzieży potrzebuje takiego wsparcia, takiej pomocy. A jeśli oczywiście jest to konieczne, to również i pomocy w hospitalizacji i dalszym leczeniu, czyli bezpośrednie kierowanie już później do szpitala w Ameryce, i czyli to skrócenie tej drogi między właśnie pacjentem a ostatecznym kontaktem z lekarzem czy wyleczeniem i całą terapią. Także cieszymy się bardzo, że udało się doprowadzić do powstania tego ośrodka. Ogromne podziękowania dla dyrekcji szpitala w Ameryce i dla pań, które bezpośrednio zajmowały się organizacją. Powiat udostępnił 4 pomieszczenia po bibliotece pedagogicznej, wyremontowane, przygotowane, w zasadzie tylko wstawienie sprzętu, wyposażenia i poradnia mogła być uruchomiona. Funkcjonuje już od kilku miesięcy. Dzisiaj jest otwarcie oficjalne, więc cieszymy się bardzo jeszcze raz, że udało się doprowadzić do takiego skutku.
Każdemu z nas, dla mnie jako dla mamy, ale również samorządowca i dla osób, które tutaj są w dniu dzisiejszym, pedagogów, psychoterapeutów, nauczycieli, wychowawców, samorządowców, jest to coś, co poprawi i pozwoli naszym dzieciom i młodzieży, żeby nie wstydziły się korzystać z pomocy, bo nasze dzieci i młodzież żyją za szybko. Wszędzie muszą być doskonałe i najlepsze w domu, w szkole, ale również w sieci. Przy tym dochodzą używki, alkohol i tu robi się już bardzo niebezpiecznie. I trzeba reagować przed, jeśli jest taka możliwość i po to otwieramy takie ośrodki. To jest kolejny ośrodek, który otwieramy. Jest w Olsztynie, w Lidzbarku, w Działdowie i wkrótce powstanie w Nidzicy. Ale to wszystko ma być całością wielkiego projektu budowy Centrum Psychiatrii dla Dzieci i Młodzieży w Szpitalu Rehabilitacyjnym w Ameryce. Słowa Korczaka są wciąż żywe, że musimy wiedzieć, że dzieci Wszystkie dzieci są dobre. Jeśli czegoś nie umie, to go naucz. Jeśli nie wie, to mu wytłumacz. A jeśli nie może, to mu po prostu pomóż. I tak powinniśmy do tego potraktować to nasze wyzwanie i problemy XXI wieku, dzieci i młodzieży. Dlatego też tak ważne są takie ośrodki, gdzie dzieci i młodzież będą mogły nie wstydzić się, ale mówić o swoich problemach, żeby mogły otwierać się i nie może być wstydem korzystanie z pomocy psychologa, psychoterapeuty czy też lekarza psychiatry.
W strategii i w polityce rozwoju naszego miasta bardzo wysoko stawiamy młodzież, dzieci, dlatego Ośrodek Środowiskowej Opieki Psychologicznej i Psychoterapeutycznej dla Dzieci i Młodzieży, który powstaje w Działdowie, on bardzo dobrze nam się wpisuje w nasze działania i liczymy, że będzie to kolejna instytucja, która będzie wychodziła naprzeciw potrzebom młodzieży, tej młodzieży, której dzisiaj jest bardzo ciężko zaakceptować samą siebie, która buntuje się przeciwko cywilizacji tego świata. Wierzę, że nie jest to ostatnie słowo ze strony szpitala w Ameryce i myślę, że ten ośrodek będzie się rozwijał.
Gratulujemy inicjatywy i trzymamy kciuki za kolejne przedsięwzięcia.